Siema widzowie. Ja jestem przy miejscu na moją bazę, bo mi coś się nie zapisało, bo przez przypadek z-, za-, zatrzymałem nagranie.
Co ty, Bolo? Widzowie, zbroję bierzemy do tego.
Więc,
Nie, ja tej, ja tej maski nie chcę.
więc widzowie, ja już jestem na miejscu. Jeszcze się wdrapujemy na górę.
Ja, ja mam dwa, ile daje ten? Nie, ja bym, no, dobra, niby wytrzymałość jest słabsza, no ale masz dzięki temu szybkość, odporność, to mi się wydaje, że lepiej, lepiej to działa.
No więc widzowie, da-, dalej się wdrapuję. No sorry, ale widzowie, mówię wam serio. Diaks zdobyłem z tamtej oto struktury. Nie wiem, dlaczego mi to się nie nagrało.
Speeda wezmę jeszcze sobie. Nie, my tego speeda już mamy, nie, nie, nie bij speeda, nie bij speeda.
Więc...
Łuk wziąłem, łuk wziąłem, łuk mam.
No sorry widzowie, jak będziecie źli, sorry. A mówię serio, nie nagrało się. Jak wam się podoba mój, jak wam się podobają moje odcinki, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapki w górę.
Was, lecimy.
Teraz będę nagrywać więcej odcinków z modów, mam taki plan.
Ringiem wyszedł!
Ej, ta góra nawet jest ciekawa, bo tutaj mamy takie ocean, takie y, doliny jakby.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi, pomóż mi. Nie trafia mnie, nie trafia mnie.
No ale tutaj gdzieś się osiedlił na tych niższych.
Dobra, dobra, klepie.
A to czasami gejzery widzowie nie są?
Nie ma więcej, nie, nie ma więcej naboi. Dobra, przeładuję to, przeładuję to. Dobra, zawsze coś, zawsze coś.
To najpierw widzowie się prześpię. No widzowie, jeszcze raz przepraszam.
Ma mało, mało ma, mało ma. Mało ma, dobra, Koks jest O P.
Jeszcze raz i to bardzo was przepraszam.
Alka nie ma. Dobra, każdy wirus, każdy wirus wydobyty z głowy Wojana. Dobra, czekaj, czy musimy kogoś uratować? Wojan, dziękuję za ratunek, Wojan przyjacielu. A to ty? Dziękuję za ratunek, Wojan przyjacielu. Wojan jest, widzowie, uratowany. Wszystkie bakterie i wirusy z głowy Wojana i z ciała Wojana
No sorry widzowie. Serio, sorry, sorry.
Także przyjaciele, tak, jestem zadowolony z tego, co dzisiaj osiągnęliśmy.
Nawet nie zauważyłem, kiedy to kliknąłem, więc...
Dzisiaj Wojanowice wkroczą na Palionowo. Moi drodzy, oczywiście dzisiaj trolujemy Lolo, e, że Wojanowice wejdą, bo ja będę Palionem, tak, ja będę Palionem z Wojanowic. E, Dave będzie Wojanem, a Bolo idealnie się nadaje na nubka. Co prawda nikt nie może odegrać Ptysia, bo nie ma kolejnej osoby, także no Ptysia niestety nie będzie z Wojanowic, ale zrobimy trolla Lolo, że Wojanowice dołączają widzowie na Palionowo, dokładnie tak.
Ja mam tutaj taką koncepcję,
E, a jeżeli chcecie jakiś odcinek, że na przykład Wojanowice wprowadzam po Palionowie, w sensie prawdziwych Woja-, Wojana, Nubka, Ptysia, e, to Dawajcie znaka oczywiście widzowie w komentarzach i oprowadzimy ich po Palionowie.
że tutaj to będzie w górach.
Mhm, dobra, no to co?
Tutaj w skałach wydubię.
W ogóle widzowie, wiecie, robimy aquapark.
No wiem, jak to brzmi wydubie, ale no tutaj zrobię w skałach, chcę zrobić.
E, tak on wygląda i teraz zewszy-, zewsząd z mojego domu lecą rury. I jeszcze zrobimy reakcję na mój aquapark Dave'a, e, Bola i Lola, bo że nie, Lolo ze mną budował to, Bola i Dave'a oczywiście. Także zobaczymy, jak zareagują na przykład na czarną rurę, widzowie. No czarna to jest naprawdę mm, wyzwanie, to jest ogromne wyzwanie. E, jeżeli chodzi, jak to zrobimy, widzowie, na weźmiemy wszystkich, Lola również, i zbudujemy takie przyjęcie, jakby jakiś balonik tu się da, stolik i powitalne miejsce zbudujemy i wiecie, zrobimy tak mm, takie na napięcie zrobimy przed tym, jak Wojanowice dołączą.
Tak będzie wejście wyglądać. Może nawet z tego drewna. Eee, widzowie, więc tak.
Widzowie, i strolujemy Lolo. Lolo się będzie jarać, jak mi zobaczycie, widzowie. Joro się po, Lolo się e, popłacze po prostu. Dobra, wbijamy, idziemy szybko. A czy ja tu się mogę dalej zmienić? Aha, mi się... Ja nie mogę, czekajcie, bo... Mały, mo mogę... O, tu jest reset, dobra, już, już bym się nie zmienił, widzowie, w normalnego. Chodźmy, chodźmy w takim razie do Dave'a. Wiem, że Bolo jest też u Dave'a, więc idealnie od razu. Cześć, Bolek! Bolek, dzisiaj odegrasz życiową rolę.
Co to jest? Jakieś ambergirsy. Widzowie, ja się trochę uczę jeszcze tutaj grać na tym modzie. To będzie seria z hardcora. To jest hardcore.
Wojanowice z jakimś alkoholem. Gdzie?
<clears throat> Nie wiem wam tego jak pokazać.
I tu jest! On jest zamknięty. Eee, Ultra szyba plus max się za, za, zakluczyła.
Puśćcie mnie!
Spoko, ta ultra szyba plus max można zniszczyć łatwo.
O, dzięki, bo już się tam
Rainbow?
Ej, widzieliście, widzieliście mój aquapark?
To jest jakieś rainbowowe drewno?
Nie. Ty masz aquapark?
Aquapark, mam w domu, znowu zrobiłem.
No wiedziałem, że mi pomysł ukradnie, zaraz weźmie mi biznes, no.
Znowu zrobiłem aquapark, no.
Patrz,
No ekipa, no mój aquapark jest wybitny, co
Chodź, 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 chodź.
Gdzie ty idziesz?
Kto miał pierwszy aquapark na Palionowie?
No więc tak, widzowie.
Ale jest, ale jest.
<clears throat> Myślałem, że to się cały czas nagrywa. <clears throat> No ależ no nie nagrywało.
No,
Więc pewnie zaraz ten odcinek będę kończyć, bo,
od początku, od dwóch lat.
bo trochę mi się już nie chce nagrywać, ja tutaj z pół godziny siedzę.
Ale ten, ale, ale,
To jest, to jest w ogóle ogólnie, chodźcie tu, wejdźmy od środka na razie. Cała całość jest zrobiona i tu jest napisane, y, od na, kolory są od najsłabszych do najlepszych.
Ale fajne.
To jest dla, to jest dla dzieci. Ej, Lolo, co ty tu robisz? Bawisz się? To jest park aquapark, Lolo, a nie, odbudowałeś go, masz farta.
A tutaj mam jeszcze jakieś ebony saplingi, mangony saplingi.
Bo przychodzą Wojanowice, dołączają
To są te rainbow.
Wojan, Nubek, może przyjść.
Panowie!
No. Dobra, Dave, bo ty nic nie wiesz, czekaj, gdzie ty jesteś?
No na czarnej rurze, dawaj!
U góry? Dave, nie wiem, czy ci, czy ci mówiłem, ale odkrywasz dzisiaj dla Wojanowic, Wojana. Co?
Ja, bo, Uuu, ale czekaj, czekaj, ja teraz.
Będziesz Wojanem, no, będziesz Wojanem. Zmieni, zmienisz się, zmienisz się w Wojana normalnie.
Czekaj, czekaj, bo muszę się tutaj doszkolić.
Co, skaczesz? Skaczesz ten?
No, dawaj, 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 dawaj.
Bo właśnie głos musisz mieć taki gigaczadowy.
Lecę, widzowie.
Dobra, Bolo, boisz się? Ale bo, boisz, boisz się tej zjeżdżalni?
Ja się nie boję. Ale wielka zjeżdżalnia, ja cię nie mogę, aj, aj, aj.
Ale to jest, nie, to jest to zjeżdżalnia łódką, to łódką powinno się zjeżdżać, dobra. Masz łódkę, Bolo, Bolo, weź łódkę. No, oprócz tego mamy, dobra, to może po kolei wszystkie zjeżdżalnie, co?
No?
Tak od razu na, na grube wody. Tylko łódki weź, weź, weź.
No, to, a to chcesz, żebyśmy tutaj przeszli całą fabrykę.
Weź, weź. <laughs> No dobra, no nie, na niebieską was nie będę brał, ale na przykład na żółtą. Żółta to jest, to jest zjeżdżalnia od Lola.
Ale to ma być tymi punktami, tak.
Masz? Dobra, chodź.
To jest chyba, Aha.
Tak, tak, to łódką, to łódką się jedzie, no.
Dajcie łódki, no na dole jesteśmy!
Tak, znaczy od dołu, od, od po, połowicznie, połowicznie. Od średniej, od średniej wielkości.
Dobra. Jadę! Ej, wywala!
Jak wywala.
No wywala, no! O!
O, widzowie, okorowany jeszcze lepiej wygląda.
A, to jednak nie, to była zjeżdżalnia nie, nie pod tego, to była zjeżdżalnia pod pływanie ręczne.
I tutaj będzie mój domek. To się tak będzie wchodzić.
Ja nie mogę, co za niedopracowany aquapark!
Pomyliły mi się!
<clears throat> No sorry, widzowie, że początek się nie nagrał.
Bo mam wszystkie.
To jest ponad tysiąc kratek od spawna.
Tak, bo Bola jest od tego. I tu musisz mieć, nie wiem, czy, czy spełniacie okoliczności i się wyskoczyli z zjeżdżalni.
Mam jeszcze mod na, um, na kamery i takie. O,
No, on ma taki sam chyba wzrost. Dobra, jadę.
Dawaj.
Ło, ja nie mogę, widzowie. O kurde, jaka czarna magia. A to jak to się robi? A to?
Z lewą stroną wypadł poza... On wypadł, on wypadł poza rurę.
Odszkodowanie!
Nie wiem, widzowie, gdzie to będę musiał szukać.
Czarną, chodźcie na czarną, jedziemy budować miejsce. Trzeba Lola też wziąć, bo zbudujemy miejsce, gdzie, gdzie Wojan, Wojan przyjdzie. Co ty robisz?
Czy na tym...
Normalny.
Czy na tym mogę sadzić drzewa? Mogę.
Robi.
To jest jak to widzowie stone. A czy to mogę... E,
Strzałkowska, ała.
Co ty robisz? Przesuł cały dom.
nie.
No dobra, no ogólnie ten aquapark niebezpieczny, także korzystajcie ile możecie, bo mój dom nie, mój dom nie wygląda korzystnie.
A. <laughs> No. Dobra, dawajcie impreza party.
Tak, trzeba, tu są rzeczy ogólnie na imprezkę i pozostałości z aquaparku mi zostały.
O Boże święty.
Więc tu Trzeba zbudować jakieś miejsce fajne, tylko chodźmy po Lola, żeby pomógł. Lolo! I Lolo, przygotowałeś się?
Nie, jeszcze nie, proszę nie wchodzić.
Co tu się dzieje w tym domu? To on ma... Widzisz to? Co tu się dzieje? Jakie Ohio tu masz w domu?
Nie, ja mam lepszy pomysł. Zaprośmy Wojanowice tutaj do Lolo, do środka jego domku.
Co ty, co ty gadasz, Lolo?
Tutaj zróbmy imprezę.
Let's... Dobra.
Lolo już wysyłać.
Dobra.
Ej, dobra.
E, Lolo, jakieś balony przygotować trzeba, chodź.
Dobra, widzowie.
Chodźcie.
No idę, chodź, chodź.
Tutaj, tutaj, w domku Lolo, bo ma największą prezentację.
Mam, mam, zako... No tu może przed, przed domem może zróbmy, albo to, bo tu miejsca nie ma.
Domem.
Nie ma miejsca.
Miejsca nie ma, no.
Dobra, przed ratuszem, chodźcie przed ratusz, przed ratusz.
Przypał będzie.
Weźcie z tych skrzynek różne, przeróżne przedmioty, typu... Wezmę, bo tu są to, to jako balony kolorystycznie zrobimy. Dobra, e, jeszcze ten. I tutaj są stoły, jakieś drabineczki, kraty weźmy, kraty, mam kraty, dobra.
A Palion, mam pytanie, jak to się stało, że Wojanowice odwiedzą mnie?
No?
Czy ty im powiedziałeś o mnie?
Tak, no chciałem, chcieliśmy ci zrobić taką niespodziankę i tylko trzeba przygotować miejsce.
A co im powiedziałeś o mnie?
Znaczy ogólnie to możesz mi podziękować, bo ja to załatwiłem. No. Ja jestem tym nieoficjalnym założycielem Wojanowic, po prostu powiedziałem, że to słuchaj, no dawaj.
Ogólnie na tym spotkaniu będzie tak, że my, my spo- zorganizowaliśmy tak, że ty będziesz sam na tym spotkaniu z nimi.
Tak, tak, bo my musimy iść, bo słuchaj, bo jak oni tu przychodzą, to ktoś musi się zająć Wojanowicami.
No tak, to jest niespodzianka dla ciebie.
My tam idziemy popilnować, a oni przychodzą tutaj.
Nie, a ja się będę stresował bardzo.
Uwaga, mega długi stół.
Ale imprezka będzie, ja cię.
Będzie, będzie, cyk.
Mm.
Jak co ty gadasz, Bolo? Jakbyś nie chciał z Nubkiem pogadać? Z, z Nubkiem, <laughs> ja mam inny. Ej, ale, ale nie gubcie się, ty dzieciaki, nie gubcie się. Co to za balony ty robisz? Co to jest?
To balon!
To jest balon, patrz. To jest balon.
No weź, no to wygląda jak jakaś lampa.
Kurde, widzowie.
Jaka lampa, co ty sobie? Balony w skelem. Eee, no nie, to wygląda lampa, balon to ciężko będzie.
Ej, ale czekajcie, widzowie. Muszę zrobić cięcie, bo coś mi się przypomniało.
Nie, to nie wygląda.
Yy, bo gdzieś czytałem to, że tutaj jak się jak coś wpisze czy coś, jak się dednie, to że jest drugie życie na tym. Dobra, to czekajcie, widzowie.
Nie ma go, nie ma go.
Dobra, widzowie.
Znaczy no, no to tak, no, no nie ma po prostu.
Yy, <coughs> Wpisałem tą komendę.
Ale...
No.
Ale, ale zachowuj się, Lolo, wiesz.
Wpisałem nie komendę, tylko yy, te, yy, to na czacie.
Tak, ja jestem y, Lolo, jestem kolegą Paliona i, i razem nagrywamy.
Siemano, kolano, nie Lolo.
Ja ogólnie, panie Wojanie, To prezent.
No.
Proszę.
O! Niebieskie! Niebieskie dostałem! Niebieskie!
A Wojan, Wojan, zaśpiewaj nie, niebieskie.
Niebieskie!
A to byśmy robić piosenkę niebieskie, ja umiem.
Dawaj, dawaj, no to prowadź.
Dobra, to ja będę prowadził. E...
Bam, bara.
A, dobra. Bam, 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 bam.
No pam, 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 pam.
Robię niebieskie.
Tak jest.
I se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam.
Uhu, latam se.
No Wojan, jak ty możesz nie znać tej piosenki?
Ja znam tylko drugą zwrotkę. Niebieskie, niebieskie, zarobiłem se na Porsche.
Panie Wojanie?
Je, je.
Panie Wojanie! A ja mam pytanie, czy, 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 czy ja mogę z panem pograć na Wojanowicach?
No. Ale jaki panie, ja nie taki stary, he, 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 he.
No nie wiem, ja wtedy, no może tak.
Lecimy, widzowie, małpy.
Nie mogę. A dobra, nie chodźcie po stole, no! Trochę kultury.
No właśnie, bo tutaj jedzenie ma być.
Usiądźmy, jest przyjęcie, tak?
A
Zaraz Nubek przyjdzie.
Małpi ludzie, czekaj, walnę.
A ten młody to Bolo.
Aha.
Bolo. Ogólnie on cię znieważa, że nie jest twoim fanem i nie interesuje się.
O kurde, widzowie. Małpy mnie gonią! O, ja nie mogę, ile wściekłych małp.
Zaraz tutaj z Wojanowic i nie
Na szczęście małpy nie potrafią pływać.
O!
będziesz już tak tutaj mówił.
No, ej, Wojan, lepiej nie rób tego tutaj na, na Palionowie, ja nie chcę.
Nie no nie, to taki żart, wiesz.
Lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie. Dobra, usiądźmy, może porozmawiajmy, bo zaraz Nubek jeszcze przyjdzie i tego, nie?
No.
E, to panie Wojanie, bo ja ogólnie to ten, e, ja będę swój vloga teraz, nie?
A.
Ej, ale nie, nie, Lolo, nie reklamuj się tak.
Właśnie, a ja muszę coś właśnie jeszcze ogłosić, nie?
No?
E, Dave to jest wybitny człowiek.
Wojan, co ci jest?
No to jest mój najlepszy przyjaciel.
Lecę, widzowie, lecę, lecę.
Przyjaciel. Ty już też jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Ej!
No.
A to może nagramy razem film.
No pewnie, dawaj, stary.
A co? Ale czekaj, to ja was, ja was nagram, czekaj, czekaj, czekaj.
Siemano, kolano! O.
Dobra, no jaki, ale to niech ten film będzie ciekawy, no.
Dobra, tematyka filmu, e, balony.
Dobra.
Na co balony?
Dawaj, dawaj, nie gadaj.
No dobra, kręcę, no kręcę, no.
Na YouTubie.
No.
Czekaj, czekaj, ja zrobię wstęp.
Nagrywam.
Siemano, kolano, dzisiaj oceniamy balony. No to ja tego oceniam, a właśnie, ze mną jest Lolo, no, no, no.
Zapomniałeś mnie. Cięcie, jeszcze raz, zróbmy tak, żeby przypomnieć widzom.
A, dobra, dobra. Siemano, kolano, ze mną jest Bolo, siema.
Lecimy.
Szybko, widzowie.
Nie, cięcie, cięcie! Zapominam.
O, sorry, ja zarobiony.
Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, dobra, no Wojan, dawaj.
Sorry, sorry, no dobra. Siemano, kolano, ze mną jest Lolo.
Dobra, widzowie. Wkopuję się.
Dobra, dobra, oceniamy balony. Ja tego oceniam na dwa na dziesięć.
Le wkopuję się i... Widzowie, widzimy się, jak znajdę jakiegoś cave'a, dobra?
Nie.
Widzowie, ja, ja w, do cave'a się w, w, przed chwilą wkopałem.
Nie mogę na to patrzeć. Uczulenie na małe liczby.
No.
Ale nie, ale panie Wojanie, to nie tak jak pan myśli. To jest stare.
Ale ma więcej, ma więcej, ma stare, no.
Silver.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt mam.
Widzowie, subskrybujcie Lola, wszyscy wbijamy na kanał, wbijamy mu sto koła suba. Milion, milion.
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt, no.
Teraz Palion nagrywasz, tak?
No.
No to jak on ma sześćdziesiąt? No to powinien mieć sto.
Ale...
Ale tysięcy, a nie tysięcy.
No tak, tak, sto tysięcy.
No dlatego widzowie powinni subskrybować. Widzowie, zasubskrybujcie, pan Wojan tak mówi.
No właśnie, właśnie.
Hop. Idę, widzowie, sobie. Idę.
I tak, Wojan odcina pierwszy film, troluje Paliona, że Lolo dołączy na Wojanowice, potem jest Lolo dołączy na Wojanowice, potem wyrzuciliśmy Paliona z Wojanowic.
Gdzieś na dół.
<laughs> Ale czy ty chcesz filmy z Wojanem, co?
Spoko. Ej, tylko, tylko właśnie, słuchaj, bo ja zapomniałem konta, do, do, hasła do mojego konta na YouTube'a. Możesz z Dave'em nagrać, to jest wybitny człowiek.
No dobra, ale, ale Dave nie ma tylu subów.
No nie ma, ale też jest koksem.
No, no dobra.
Dobra, ale, ale, jesteś, ale bardzo się cieszysz, Lolo, że spotkałeś Wojana.
Tak, i ja ogólnie chcę tylko powiedzieć, że ja zrobię sobie panu zdjęcie i pokażę mamie, bo ja mam...
Dawaj.
<laughs> Co tu się dzieje? On robi fotę. A, a, dobra, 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 zrobię wam.
Dawaj.
No a podpis to daj mu też tego plusza, żeby się podpisał gdzieś ci.
Czekaj, czekaj.
Dom, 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 żeby ci podpisał. Dobra, patrzcie się, patrzcie się.
Dobra.
No
Dobra, widzowie. Ja się kopię. Kopię, kopię. Będę się kopał cały czas do przodu, aż coś znajdę.
Dawaj, młody, dawaj.
Dobra, to ty już uciekaj lepiej.
No i co? To zobaczymy, jak wyjdę z cave'a. Zobaczymy, co, co udało mi się.
Budzie.
Dobra, widzowie. Ja już jestem. Udało mi się zebrać taką czapkę jakąś dziwną.
Ej, ej, ej.
Nie wiem, co to jest za czapka.
Czy ty jesteś chłopie nubka?
Nawet nie wiem, jak to się zakłada.
No dlaczego leci ci ślina z twarzy?
Widzisz, jaki ja mam problem z ślinotokiem.
Jakaś taka czapka dziwna. Nożyk. Silver.
Tak.
E, diaksy. Kilof musiałem sobie nowy zrobić.
Tak, chodźcie, chodźcie, jakieś pytania. Lolo, to jest jedyna okazja, zadaj pytanie Nubkowi.
Mm, nie zebrałem pieca i tego.
Gdybyś miał wybrać, stracić cały dym na całym świecie,
O. Teraz znajdźmy tak. Diamont.
Wolałbym
No.
no to
O.
bo ja zobaczę, żeby tego dirta nie było.
No dobra, to to jesteśmy umówieni.
Diamont.
Ty przekręciłeś głowę, Wojan, dla mnie, to jest przerażające.
Ogólnie.
Jak to jest creepy, patrz.
Smooth. Chyba sobie taki zrobię.
Creepy.
A dobra, a ja pytanie mam. Nubek, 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 nubek. A, a kogo najbardziej lubisz z Wojanowic? Wojanowic, y, najbardziej lubię y, Wojana.
Aha.
A, a lubisz Krzysia? Tychu, Tychu, ym, Tychu, no.
Yy, bo to widzowie znalazłem, więc dlatego też mam achievement. Yy, dobra.
Jedyny.
Na odcinkach mówi Krzyś.
No.
Też lubię, ale...
Zadajesz za dużo pytań, żółty.
Ej, to kiedy koniec imprezy, w sensie mówicie, że koniec imprezy?
A ten...
No koniec imprezy.
A jak to koniec imprezy? Przecież ja tutaj przynoszę, panowie, mam młodego przyjaciela.
Rób ostatnie zdjęcie, bo ja muszę na Wojanowice.
Dobra, dobra, ostatnia fota w takim razie.
Dobra, spadam.
Ostatnia fota, ostatnia fota.
No, dziś ja tam.
Spełniliśmy twoje marzenie, Lolo?
No.
E, no niby tak, ale ja bym chciał na Wojanowice iść teraz.
Ej ten, strzałeczka, jak wbijesz, słuchaj.
Idę z tobą.
Trzymajcie się, widzimy się na Tojtkowicach, Nubko i Wojano.
No, no, a właśnie, co do ciebie, jak wbijesz milion subów, to będziesz na Wojanowicach.
Okej.
Cześć.
O.
<laughs> Szybko nie widźcie, nie śledzimy, szybko nie widźcie, nie widźcie.
Nie, nie śledzimy ich, Lolo.
Cicho,
Oni cię śledzą, śledzi cię Lolo.
Ej, a serio, policji
E, co?
Nie, powiedzcie Lolowi, żeby was... Nie, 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 Lolo, masz nie śledzić, idziesz ze mną.
Jak cię przyłapię, to nigdy nie będziesz.
Idziesz ze mną, bo, bo będzie cios, bo będzie cios, Lolo, idziesz ze mną.
Przepraszam, panie Wojanie.
Nie ma śledzenia, nie ma śledzenia Wojana i Nubka.
Panie,
No spokojnie, kiedyś od... Kiedyś może, ale kiedyś może odwiedzisz Wojanowice.
normalnie.
Lolo, no widzisz, no.
Ale wiesz co? Ja bym wolał tak naprawdę...
Może się kiedyś jeszcze z nim spotkamy, nie?
Ja bym wolał spotkać kogoś innego.
Kogo?
Takiego uśmiechniętego.
Kogo?
No taki jeden uśmiechnięty. Nie, nieważne. Dobra, ale fajne ten tutaj, okej?
Jeszcze raz widzowie, sorry, że jestem tak cicho. No, ale no... No, po prostu jestem skupiony, więc...
To jest pojedynczy gracz blok zawieszony w powietrzu powyżej dwusetnej kratki. A to gracz o niku Piotr Powietrzny, który w dzisiejszym filmie będzie musiał przeżyć tutaj dwadzieścia cztery godziny tylko i wyłącznie w powietrzu. Nie schodząc nigdzie indziej na najtrudniejszym i największym polskim serwerze, czyli Anarchia G G. A tym graczem jestem ja. Moim zadaniem jest głównie przeżyć. W sumie nie będę mógł nigdzie uciec ani pójść i muszę jakkolwiek rozwinąć moją platformę
Co? Psychielt? O kurczę, widzowie!
jak najwięcej kasy. Tylko że pod żadnym warunkiem nie mogę schodzić na ziemię.
O kurde!
Czy mi się to uda? Zapraszam do oglądania.
To...
Słuchajcie, dosłownie kilka dni temu na Anarchii została dodana nowa funkcja, jaką jest Kowal.
Czyli tutaj musi być jedno drewno.
I od teraz możecie ulepszać u niego swoje zbroje od poziomu plus zero do plus siedem.
Patyk, hop.
Dobra, ale co to daje? Każdy wyższy poziom daje nam stały efekt odporności na obrażenia. Na plus jeden jest to zero pół, a na plus siedem jest to aż pięć. I możecie mieć cztery takie części seta. Dodatkowo przy najwyższym siódmym poziomie dostajecie jeden z czterech dodatkowych bonusów typu szansa na odbicie ciosu albo szansa na uniknięcie strzału.
To na header.
A mając na sobie cały set na poziomie plus sześć lub plus siedem, nasza postać się tak fajnie mieni, żeby każdy wiedział, jacy mocni jesteście. Do ulepszania potrzebujecie pieniędzy oraz innych przedmiotów, tak zwanych ulepszaczy. I oczywiście łatwo nie jest, bo każdy poziom ma swoją szansę na powodzenie, tak się nam uda, to poziom przedmiotu cofa się o jeden. Wbijajcie to sprawdzić, bo jest to całkiem Nowa rzecz i zapraszam do filmu. Siemaneczko widzowie, dobrze słyszeliście, jestem na jednym bloku uwięziony i to przypomina trochę one blocka, ale nim nie jest, bo jak zniszczę ten blok, to spadnę w dół, a tego robić mi dzisiaj nie wolno. Znajduję się na dwieście pięćdziesiątym poziomie Y, no ale nic nie mogę zrobić.
Dobra.
Oczywiście jestem też na nowym koncie, które wrócił ziemia, nie zmieniłem oczywiście gracza i będę mógł odebrać zestaw startowy, ale to dopiero za czterdzieści dwie minuty, bo dopiero co konto stworzyłem, po godzinie gry można odebrać.
Widzowie, przetopiło się jeszcze raz.
Także moi drodzy, zrobimy rzecz następującą.
Bo...
Żeby ten challenge był w ogóle możliwy do zrobienia, musiałem wprowadzić jedną zasadę, a jest nią możliwość spędzenia trzydziestu minut na spawnie. Także ja idę na spawna i wykorzystuję moje trzydzieści minut. Więc aby dobrze wykorzystać moją jedyną szansę w tym filmie, na początku postanowiłem pójść na dziesięć minut do strefy A. Posiadałem również Gearflipa, aby jakkolwiek ułatwić sobie ten challenge, a pomógł mi jedynie w tym, że dropiło mi więcej diamentów i żelaza. To tak naprawdę tyle. Także podczas stania zacząłem szukać przedmiotów, które mógłbym kupić na rynku.
Czy tym się szybciej kopie?
Po pięciu minutach sprzedałem surowce, z czego miałem dwadzieścia sześć dolarków, co postanowiłem zrobić na piętnaście bookshelfów, bo ktoś wystawił je za jeden dolar.
Tak, a czy jest coś... Trzy... Trzy, co to jest?
A po kolejnych pięciu minutach sprzedałem następne rzeczy i posiadałem już pięćdziesiąt jeden dolców, więc wróciłem na swój blok. Wykorzystałem dziesięć minut i czterdzieści sekund swojego czasu. Cały czas nie wiedziałem, co mam zrobić, jednak postanowiłem zaryzykować, użyć dirta i dostać się na tę dużą platformę. To była moja jedyna nadzieja. Muszę się modlić, że coś tam będzie, cokolwiek, no inaczej będzie lipa. Wpadłem widzowie na bardzo dobry pomysł. Tutaj nie ma żadnych bookshelfów od najtańszych. Patrzcie, trzecia strona nic, czwarta nic, piąta nic.
Hop.
Patrzcie, najtańsze bookshelfy trzydzieści dwa jest za dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, więc spróbuję to wystawić. piętnaście za pięćdziesiąt dolarów. Może się sprzeda. Zbudowałem ten mościk z dwóch staków dirta, ale no nie ma szans, że tutaj doskoczę. Więc chyba muszę tak tutaj poniszczyć, pozdobywać tego dirta, żeby się dobudować tam. O widzowie, sprzedało się pięćdziesiąt dolarów. Wiaderko z wodą za dyszkę biorę. Dobra, stać mi na kolejny stak dirta. Let's go, let's go. Dobra, to teraz tutaj wejdziemy. Zobaczmy, czy coś tam w ogóle jest. Słuchajcie, widzę coraz to kolejne rzeczy. Tu jest jakaś autostrada z lodu zrobiona. Dobra, tyle mi wystarczy. Hopla, lecimy, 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 lecimy. O kurde, ty, w sumie to tak, nie tak ledwo. Wspinamy się po tym, dobra, zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że może fajnie jakby była jakaś trzcina, chociaż nie jedna, bym mógł sobie zacząć jakkolwiek zarabiać.
I tutaj widzowie bym zrobił drabinki, hop.
Dobra, jestem już prawie okej. Po podsadzeniu się na wyspę zacząłem się rozglądać i znalazłem trzcinę, którą zebrałem i posadziłem na nowo. Aż nagle zauważyłem to. Ej, dobra, zobaczyłem tutaj kątem oka, to jest chyba zboże wyrośnięte. Chyba tak, dobra. Jak to dobrze, że dosłownie wszędzie są te skyfarmy na anarchii i można znaleźć bardzo łatwo w sumie wszystko, czego potrzebujemy.
A i właśnie jeszcze jedno, widzowie, coś znalazłem. Jakiś strawberry cake.
Ej, no to się nazywa farma. I to też sprzedamy za dosyć fajny hajsik. A dlaczego sprzedamy za fajny hajsik? Już wam mówię, bo słuchajcie, ostatnio na anarchii wbiła aktualizacja, gdzie Podwyższyliśmy ceny sprzedaży właśnie pszenicy, dodaliśmy jabłuszka, dodaliśmy dripstone'y, dodaliśmy pufferfisha i będę próbował robić te wszystkie faremki. Zobaczymy, jak tutaj to się nam potoczy. Cała farma skoszona, fajnie. Będzie można również jeszcze troszeczkę to powiększyć. dwa i jedna czwarta staka zboża, ile zarobimy? Mam trzydzieści cztery dolce, sprzedaję. dwieście dziewięć! Opyla się, opyla się, opyla się, opyla się. O proszę, odbierz nagrodę slash A F K. Kluczyk. Widzowie, jak macie rangę G V I P, to macie szansę, że jak gracie, to dostaniecie klucz do skrzyni A F K. Mi dropnął, zobaczmy, ile on chodzi. Najniższa cena to będzie trzysta trzydzieści, ty. Wystaw jeden, trzysta dwadzieścia dziewięć. Dobra, no to będziemy mieć fajny hajsik już, ty. Dobra, wiecie co, widzowie, stwierdziłem, że jestem trochę debilem. Bo ta farma jest generalnie źle zrobiona. Przecież jedna woda nasila sporo bloków seedsów, więc bez sensu to jest, że jest blok tego, blok tego. Totalnie jest niewykorzystane miejsce.
Hop.
Więc ja chyba po prostu zrobię drugą farmę. W sensie spójrzcie, tu jest tyle miejsca. Ja mogę tutaj na luzie sobie zrobić tą farmę. No i w sumie mi będzie dużo łatwiej. Wystarczy, że tak wypełnię takie, o, tutaj takie dziury.
E, dobra, tutaj widzowie kliknę plusa.
Wystarczy, że wypełnię dirtem. Co jakiś czas sobie wezmę, dam wodę, pyk.
To jest minus, nie wiem co to.
Zrobię coś takiego. No i tak co parę bloków woda, zasiewam, pyk i dużo bardziej efektywna farma.
To muszę pamiętać. I tam gdzieś jakąś strukturę widziałem, bo tam się wykopałem.
Więc tak jakby ja to teraz będę robił. To postaram się wszystko posprzątać, może jakiś kilof mi się uda kupić, bo tym to w ogóle... trzysta dziesięć dolarów!
Tutaj są...
Ale stilek!
Tutaj są te
Jestem zadowolony z tego zakupu.
wściekłe małpy.
Teraz Więc postanowiłem teraz zbudować farmę w wydajniejszym miejscu niż wcześniej. Zauważyłem, że wokół mnie jest dużo obsydianu, więc wpadłem na pomysł, aby go wykopać i sprzedać.
Nie mam budków. Mogę sobie tamto tam w sumie odłożyć.
Przed tym ponownie wystawiłem swój klucz do skrzyni A F K za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolców, aby się szybciej sprzedał.
Ale no nie odłożyłem.
Minęła godzina grania na serwerze, także odebrałem zestaw startowy, a kilof z tego zestawu wystawiłem za trzydzieści dolarów. No nie jest to dużo, ale teraz każdy grosz się przyda. Po skopaniu całego obsydianu wystawiłem staka za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolców, a trzydzieści dziewięć sztuk za sto dolców. Cała platforma już została wyczyszczona z wszelkiego syfu, no oprócz tej strony. O, owsik się sprzedał, mam już pięćset sześćdziesiąt dolarów. Okej, to jest bardzo fajnie. Tutaj sobie testuję nawodnienie. Jeden bloczek wody tak naprawdę na trzy kratki w każdą stronę nawadnia, więc tutaj raz, dwa, trzy. Zacząłem rozbudowywać farmę, aby stała się większa i o wiele wydajniejsza. A po jakimś czasie prezentowała się tak. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda.
O, tam coś jest, widzowie.
Tutaj troszeczkę rozświetliłem, zrobiłem taki mini design.
Popłynę.
E, zabrakło mi już nasionek, także mogę tutaj do tej farmy ściąć sobie, znaczy zebrać.
Yy.
Pomyślałem o tym, że mógłbym kupić dripstone i zrobić z nich farmę, ale problem w tym, że to zajęłoby mi to za dużo czasu, więc odpuściłem to.
Sorry, widzowie, że tak nic nie mówię. Zawsze starałem się dużo mówić. Dzisiaj się trochę źle czuję.
Moim drugim pomysłem było zrobienie wędki i wykorzystanie nowości na wędki, czyli możliwość sprzedawania wody w bo jedyna taka rybka kosztuje pięćdziesiąt dolarów, ale jest tylko jeden procent na jej złowienie.
Ale chciałem nagrać nową serię, no to mam sobie tą moją nową serię.
Potem przypomniało mi się o odbiorze Kita Discord, z którego mamy darmowy epicki kluczyk za wpisanie swojego Był taka mała nagroda. Powiem wam, że bardzo korciło mnie otworzenie go, ale nie chciałem przerywać challenge'u, bo musiałbym liczyć na spawna. Więc wystawiłem go na rynku za trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dolców, czyli najtańszą możliwą cenę.
Dobra.
A moim trzecim pomysłem było kupienie liści, aby zdobyć sadzonki, z których wyrosną drzewa, a z tych właśnie drzewek miałbym więcej sadzonek i jabłek, które również są nową rzeczą do sprzedaży w sklepie serwerowym.
Kurczę, pillagerzy.
Ej, co jest? Już mi dwa drzewa wyrosły.
Dobra widzowie, ja będę kończyć ten